Dobra, co sądzę o kamerze, najtańszej kamerze GoPro na rynku, którą sam posiadam i teraz nagrywam. Jest zarąbista, naprawdę, nie wiedziałem, że za taką cenę można mieć taką jakość. Wszystko nagrywa idealnie tak naprawdę. Mikrofon też jest niczego sobie. Wszystko jest git, naprawdę. Dobra, biorę na koło Loncina. Coś go przerywa. Ale teraz kamerę mam na wprost. Ciekawe, jak teraz to wygląda. No ciekawy jestem.